Moją pasją jest obserwowanie przyrody i chyba głównie zachwycanie się nią. Ostatnio miałam okazję obserwować mojego sąsiada, rudego sąsiada, wiewiórkę pospolitą. Jest to zwierzak, który mieszka w pobliżu, jeszcze jego gniazda nie mam zlokalizowanego, ale codziennie pojawia się w swoim koszyku na orzechy. Codziennie parę orzechów włoskich bądź laskowych ta wiewiórka tam znajduje i mam okazję obserwować, jak przez chwilę trzyma go w łapkach, szybciutko go obraca, wkłada do pyszczka i biegnie albo zjeść go gdzieś w miejscu bardziej skrytym, albo mam okazję <laughs> obserwować mnóstwo różnych zakamarków, gdzie owa wiewiórka te orzechy chowa na później. Ponieważ nasza wiewiórka uświadomiła sobie, że nie jesteśmy dla niej żadnym zagrożeniem, zaczęła sobie poczynać coraz śmielej, a ostatnio urządza dosyć śmiałe rajdy na karmniki, gdzie mamy przygotowane jedzenie dla ptaków. A ponieważ w karmniku znajdzie i słonecznik, i rozdrobnione orzeszki, i przygotowane dla kosa jabłuszko, a wszystko to znajduje się w diecie wiewiórek, dlatego stała się gościem karmników. Do tej pory korzystała tylko z wody. Jeżeli ktoś ma pragnienie do karmienia wiewiórek, to właśnie owoce buczyny, nasiona buczyny będą dla niej znakomitym pokarmem, orzechy włoskie i laskowe, a także owoce takie jak jabłka czy gruszki. Ważne też będzie, żeby umieścić gdzieś jakiś pojemnik z wodą, ale najbardziej ważną czy istotną informacją jest zadbać o bezpieczeństwo tego miejsca, z którego dokarmiamy wiewiórkę, żeby było to miejsce, w którym jest zabezpieczone przed wolno żyjącymi kotami, ponieważ zdarza się właśnie, że wiewiórki padają ofiarami kotów, dlatego warto zwrócić na to uwagę.